Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka w horoskopie na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz już nie przedłużamy, tylko patrzymy, cóż czeka zodiakalne byki w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Moje drogie byki, horoskop jest oczywiście horoskopem <clears throat> ogólnym, bez podziału w tym miesiącu na poszczególne sfery życia. Także to, co karty mi pokażą, ja postaram się Wam przekazać najlepiej, jak potrafię. Patrzymy. Energia ogólna tego miesiąca dla osób spod znaku byka. Moje drogie byki, ten miesiąc może nie być dla Was wcale łatwym i prostym czasem. Mam pokazane, że będziecie mieć do przejścia pewnego rodzaju drogę, drogę, na której będzie wiele przeszkód. Drogę, podczas której będziecie musieli przerobić wiele lekcji, wiele lekcji życiowych. Macie jak najbardziej szansę w tym miesiącu osiągnąć bardzo wiele, ale potrzebna jest tutaj Wam wytrwałość w dążeniu do celu i uświadomienie sobie tego, że nie wszystko w tym miesiącu będziecie mogły zrobić od razu, na już, gdyż tutaj trzeba robić wszystko w lutym etapami. Nie da się niestety na skróty przeskoczyć z punktu A do punktu D. Żeby z punktu A dojść do punktu D, to musicie przejść przez punkt B i przez punkt C. Także, moi drodzy, w każdej dziedzinie życia, czy to w pracy, czy to w miłości, musicie wykazać się wytrwałością oraz cierpliwością w dążeniu do swoich celów. Przerobicie pewnego rodzaju lekcje. Myślę, że co niektórzy też będą przerabiać lekcje karmiczne. Tak czy inaczej, tak czy inaczej, moi drodzy, macie w tym miesiącu szansę osiągnąć swoje cele, ale zanim do tego dojdzie, troszkę wody będzie musiało tutaj upłynąć. Popatrzmy, co może Wam w tym miesiącu poprzeszkadzać, co może być tutaj negatywne. Jeżeli chodzi o przeszkody w tym miesiącu, moi kochani, to ja mam takie wrażenie, że Nie będziecie mieć szansy na to, aby wrócić do pewnych spraw z przeszłości. Być może ty liczysz na to, że pogodzisz się ze swoim byłym partnerem w miesiącu lutym, bo to walentynki, albo liczysz na to, że się ktoś do ciebie odezwie, albo że odzyskasz pracę, którą straciłaś. No to niestety nie. Ja mam pokazane, że powroty do przeszłości są tutaj zablokowane i powroty do przeszłości nie są dla ciebie dobre. Ja mam wrażenie, że to, co było, to już jest totalnie za tobą w połączeniu tych dwóch kart, tak? Ty musisz to pozostawić całkowicie za sobą i zrozumieć, że masz do wykonania nowe misje. To, co stare, po prostu zostaw za sobą. Zobaczmy, jakie jest tutaj podłoże tego wszystkiego, głębsze uwarunkowanie tej sytuacji. <laughs> Moi drodzy, no nie mieliście ostatnio łatwego czasu. No niestety, tarot pokazuje to bardzo, bardzo, bardzo wyraźnie. Nie miałyście tutaj łatwego czasu, nie miałyście łatwego życia tak naprawdę od wielu miesięcy, a co, nie, co u niektórych osób być może nawet od wielu lat było ciężko. Co dla niektórych ciężko pod względem emocji, pod względem uczuć, co dla niektórych ciężko pod względem zawodowo-finansowym. Mam tutaj pokazane, że wy od dłuższego czasu błądzicie, widzicie rzeczywistość troszkę w krzywym zwierciadle i też w wasze życie weszło dużo takiej iluzji, przez co wy nie potraficie teraz w pełnej percepcji zobaczyć rzeczywistego obrazu, który was otacza. I to jest tutaj chyba najgorsze w tym wszystkim. Też musicie niestety, moi drodzy, zwrócić uwagę na swoje zdrówko psychiczne, gdyż ja mam tutaj pokazane tak naprawdę, że co niektórzy z was mogą się gorzej czuć pod względem samopoczucia, tak? Takie stany melancholijno-depresyjne mogą być tutaj przy was. Zobaczmy, co dostajecie od losu w tym miesiącu. Ale można powiedzieć, że los jest dość łaskawy, moi drodzy, i was tutaj będzie chciał obdarować jakimiś prezentami i jakąś radością. Mam tutaj pokazane to, że będziecie miały szansę na to, aby sobie w tym miesiącu dogodzić. A oczywiście mm, zodiakalne byki bardzo lubią sobie dogodzić, tak? I będziecie miały na to szansę. Tutaj jest możliwość kupna y, czegoś luksusowego. Tutaj jest możliwość zainwestowania pieniędzy w coś, co kochacie, w coś, co chcecie robić, sprawienie sobie przyjemności. Y, Ale mam też takie wrażenie, że jeżeli ktoś z Was ma jakieś takie małe marzenia, jakieś małe pragnienia, aby się one w lutym zrealizowały, no to są tutaj bardzo duże szanse na to, aby właśnie te marzenia w tym miesiącu się zrealizowały. Zobaczmy, co odchodzi tutaj do przeszłości, moi drodzy.
Pewnego rodzaju działania odchodzą tutaj do przeszłości, ale też pewnego rodzaju miejsca i osoby muszą od was odejść. Ostatnie miesiące były dla was bardzo intensywne, co wcale nie znaczy, że łatwe. Mam pokazane, że pewne sprawy i pewne osoby po prostu od was w tym miesiącu odchodzą i trzeba się z nimi definitywnie pożegnać. Również pewnego rodzaju miejsca od was odchodzą. Być może do lutego musiałyście jeździć w pewne miejsca. A ja mam tutaj pokazane, że w tym miesiącu przestajecie, tak? Przestajecie jeździć w miejsca, w które jeździliście przez ostatnie miesiące. Nie wiem, na przykład chodziliście na siłownię, na basen, do klubu fitness, do jakiegoś sklepu, do którego ciągle chodziliście, a tutaj nagle mm, przestajecie chodzić w to miejsce. To miejsce może być związane z szeroko pojętą aktywnością fizyczną, ale nie musi. Zobaczmy więc, co do was przychodzi. No na szczęście przychodzi do was yy, karta Słońca w połączeniu tutaj z dziewiątką kielichów. Los całkiem łaskawy, pomimo tego, że ostatnie miesiące nie były dla was łatwe, nie były proste i nie były przyjemne, to mam pokazane, że w tym miesiącu jest szansa na to, yy, aby spełnić swoje pragnienia, aby spełnić swoje marzenia. Jest to tutaj pokazane po raz kolejny, czyli jest to jak najbardziej bardzo możliwe do realizacji. Także powinnyście się z tego, drogie byki, na pewno cieszyć. Ocieplenie niektórych relacji międzyludzkich jest tutaj również pokazane, ale też mam wrażenie, że ktoś może dać wam nadzieję na lepsze jutro. A zobaczmy, jakie tutaj będzie podejście zodiakalnych byków do tego, do tego miesiąca. No moje zodiakalne byki, z tego co ja tutaj widzę, to wy będziecie bardzo otwarte na świat, otwarte na ludzi i otwarte na nowe propozycje. Widzę tutaj chęć zrobienia czegoś nowego, zakończenia starego życia, tak? Pozamykania wszystkich drzwi do spraw, które już wam nie służą i wejście na nową drogę. Wejście na zupełnie nową drogę życiową. To jest tutaj przede wszystkim dla was pokazane i myślę, że jest to pokazane dość mocno i wyraźnie. Co niektóre byki będą chciały się przemieszczać. No i daleko. Ja mam tutaj pokazane możliwe wyjazdy, dalsze wyjazdy. Co niektóre osoby mogą mieć w jakiś sposób styczność z szeroko pojętą zagranicą. Być może wy będziecie wyjeżdżały w tym miesiącu za granicę, a być może to ktoś przyjedzie do was z zagranicy. Może też być tak, że będziecie miały po prostu kontakt z jakimiś osobami, które mieszkają za granicą kraju, w którym się aktualnie znajdujecie.
A zobaczmy, jak tutaj otoczenie będzie do Was podchodziło, w jaki sposób. Otoczenie będzie, moi drodzy, zmienne i takie trochę niepewne. Mam wrażenie, że nie będziecie mogły w pełni zaufać wszystkim osobom wokół Was, dlatego że nie wszyscy będą godni tego zaufania. Widzę tutaj zmienne humory osób w Waszym otoczeniu i zmienne nastawienia. Możecie mieć wrażenie, że w tym miesiącu osoby, które są dla Was ważne, mają bardzo zmienne podejście do Waszych osób pod względem tego, że jeden dzień będą Was kochać i będą chciały Wam uchylić nieba, a w drugi dzień będą po prostu, no, straszni, źli i podli. Także zmienność wśród ludzi w waszym otoczeniu jest tutaj niestety nieunikniona. Zobaczmy, jaka jest rada tego miesiąca, na czym warto się tutaj skupić. No zdecydowanie warto tutaj się skupić na finansach, na pracy, ale też właśnie na tym dogodzeniu sobie, gdyż druga karta z kolei mówi o dogodzeniu sobie. Mamy dziewiątkę kielichów i mamy dziewiątkę denarów. Obie te karty mówią o tym, aby korzystać z życia, aby cieszyć się z życia. I radą dla was jest właśnie to, jeżeli wam czegoś brakuje, to wy po prostu sobie dajcie to same. Jeżeli ktoś nie kupił wam drogich perfum, no to kupcie sobie te drogie perfumy same. Jeżeli ktoś wam nie dał miłości, no to najpierw zacznijcie od tego, aby obdarować tą miłością samych siebie, moje drogie byki, w tym lutym. I się nie przejmujcie niczym. Tutaj jest też świetny czas do tego, aby dekorować, aby remontować, ale szczególnie dekorować, bo tutaj jest upiększanie. Wenus w Pannie mówi o upiększaniu. Możecie upiększać siebie, na przykład poprzez wizytę u kosmetyczki, fryzjera, czy też nowy styl ubioru, ale też możecie upiększyć swoje mieszkanie lub swój dom. No i karta wynikowa, karta podsumowująca. No cóż chcieć więcej, co ja wam mogę powiedzieć? Dwójka kielichów. Mam wrażenie, że ten miesiąc może jeszcze zacząć się ciężko, poprzednie miesiące były złe dla was, ale wraz z tym miesiącem przychodzą do was piękne, dobre, pozytywne zmiany, z których będziecie bardzo szczęśliwe, bardzo zadowolone. Macie tutaj szansę na to, aby pogodzić się z kimś, aby się z kimś spotkać, no i macie również szansę w lutym na to, aby znaleźć prawdziwą miłość. Ślicznie Wam dziękuję, drogie byki, za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, to zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. Ja tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego i udanego miesiąca. Pozdrawiam.